Adam Muzyka moim zdaniem jest jednym z najlepszych prowadzących w Polsce.
Miał też takie wtrącenia swoich historii, ale też różnych anegdot, co często rozładowywało emocje, rozładowywało atmosferę, natomiast bardzo dużo doświadczenia.
Adam jest osobą bardzo stąpającą po ziemi, bardzo mocno stąpającą po ziemi i to daje mu niezwykle, moim zdaniem, skuteczne wglądy i prowadzenie innych, które jest w mojej ocenie bezpieczne.
Adam jest profesjonalistą, ale jednocześnie troszczy się o swoich podopiecznych, przez co można z tego doświadczenia, z tej nauki wyciągnąć jeszcze więcej, bo możesz się otworzyć i czuć się bezpiecznie.
Bo ten zakres jego wglądów, jego widzenia, jego prowadzenia i przekazywania wiedzy jest naprawdę dla mnie no, taki, że ja chłonęłam. Ja chłonęłam i to otwierało i moje serce, i rozpakowywało też moje ciało z emocji, więc dla mnie to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu.
Dziękuję bardzo.